Siema widzowie, dzisiaj odpowiem na 4 Brawl Starsowe pytania. Pamiętajcie tylko o zostawieniu subskrypcji i łapki w górę, a ja już przechodzę do odcinka. Pierwsze pytanie to, czy jeszcze w tym roku będzie 100 zadymiarzy? I odpowiedź brzmi nie, no bo teraz dojdą dwóch nowych brawlerów, Mina i Ziggy, i w następnym Brawl Talku ma być dwóch czy trzech zadymiarzy. To nawet jak wejdzie trzech, no to będzie wtedy 99. Chyba żeby w czterech weszło, to wtedy w to wątpię akurat, ale wtedy będzie już równe 100. Czyli moja odpowiedź brzmi, że w tym roku nie, ale jeszcze nie na 100%. Drugie pytanie to, czy jest jakiś nowy kod QR? I jest, był w Brawl Talku. Jest ten kod QR na taki spray ze Subway Surfa. Czekajcie tylko go. O! Ten. To jest na ten spray. I to jest ten kod QR. To jest ten kod QR, tylko powiększony. On był na Brawl Talku. Trzecie pytanie to, jakie jest według mnie najlepsze przebranie z tego Subway Surfa? Zrobię topkę, tylko dajcie mi się zastanowić. Dobra, już zrobiłem. I na ostatnim miejscu jest dla mnie Ali Graficiara. No przyznajcie, że jakaś ładna nie jest. Potem Stu Graficiarz na szóstym. Na piątym Leon Graficiarz. Potem na czwartym. No tak, na czwartym Przebojowy Hank, bo jak skin za 199 gemów, to jakiś bardzo fajny to nie jest. Potem Streetwearowa Emz, ta z karnetu. Patrzcie, jaka toksyczna, ma łapkę w dół tutaj. Potem Byron Frank. Surferka Janet potem. Na drugim miejscu jest Oli Jake. No przyznajcie, jest to bardzo ładny skin. I na pierwszym no oczywiście DJ Poco. Patrzcie na jego piękne ataki.
Widzicie? Piękne to jest. I ostatnie pytanie to, czy ten tor nagród ma koniec? Sprawdzę to. I tutaj, od tutaj chyba, odkądś jest tylko 50 monet. O! To jest od 7, nie, od 805. I dobra, lecę. Ja wam to zapauzuję. I widzimy się już, jak będę bardzo daleko. Widzowie, okazało się, że ten tor nagród naprawdę ma koniec. I to jest na 181 tysiącach. Tutaj wam wyświetlę filmik, jak to... Chyba 5 minut to robiłem. Tutaj wam wyświetlę filmik, jak to robiłem.
In the place to be. From gem grab to showdown, we don't play. Every tap, every move, we be slaying all day. Jake in the house, got the subway pace. Putting tags on trains, staying ahead of the chase. Got coins in his pocket and his mind on the track. Fresh kicks, cool boosters, and he ain't looking back. Slide left, jump right. Hop.
Sami widzieliście, jak to, że tam przy 180 tysiącach był koniec. I nara, widzowie.